Well, I'd say we're officially in no man's land.
Jesteśmy na ziemi niczyjej.
We've been on this road for over an hour.
Żywego ducha od godziny.
This is gonna save us five hours minimum, so you can thank me later, though, Jones, okay?
Zaoszczędzimy pięć godzin. Jeszcze mi podziękujesz.
Maybe we should just turn around and go back to the interstate.
Powinniśmy wrócić na drogę stanową.
We're not going
Nie
Yeah, we're not
back.
wracamy.
going back. Have some faith, Kyle.
Trochę optymizmu. To jest wyzwanie.
It's supposed to be a challenge. That's why they call it a shortcut.
Dlatego mówi się o tym skrót, a nie prosta droga.
If it was easy, it would just be the way.
Damn it!
Niech to szlag.
Yep. I give us about twenty minutes before our first ass rape.
Mamy dwadzieścia minut, zanim ktoś nas zgwałci.
What do we do now?
Jeśli zawrócimy, stracimy pięć godzin.
If we turn around, we're gonna lose five hours just backtracking. Turn around?
Nie musimy zawracać.
Why? Because of this?
Damy radę.
We can make it.
Make it?
Chcesz skoczyć?
You mean jump it? No, absolutely not.
Nie ma mowy. Nie zgadzam się.
No way, we're going back.
Zawracamy.
It can be done.
To da się zrobić.
This incline here is thirty degrees roughly, right?
Ta pochyłość ma trzydzieści stopni.
The car's well, the factory weight of the car is sixteen hundred pounds. Add our weight plus cargo, we're talking twenty-one hundred.
Samochód waży osiemset kilo. Razem z nami bagażem jakieś tysiąc
No.
No.
sto.
If we hit this thing at fifty miles
Przy
Uh-uh, no.
per hour, our trajectory no.
prędkości pięćdziesiąt mil na godzinę przelecimy trzy metry.
will clear ten feet. Easy.
No way, absolutely not.
Nie, nie zgadzam się.
Kyle, we'll go sixty just to be certain.
Kyle, dla pewności sześćdziesiąt mil.
We're going back.
Zawracamy.
This is impossible.
To niemożliwe.
No, no.
Are you sure?
Of course I'm sure.
Jesteś pewien?
With physics, I'm always sure, yes.
Jasne, mam fizykę w małym palcu. Ja prowadzę.
I'm driving.
I don't think you guys heard me.
Nie słyszycie, co mówię?
This is my car, and we're not gonna be jumping over any rivers.
To mój wóz i nie będziemy skakać nim przez rzekę.
Kyle, it's ten feet.
To trzy metry.
Bob Hope could jump this in a golf cart.
Przeskoczyłbym je wózkiem golfowym.
What? Spit across this gap.
Można splunąć na drugą stronę.
Yeah. Well, better make it seventy-five.
siedemdziesiąt pięć mil.
Okay. Yeah.
Let's do it.
Jazda.
Trust me, Kyle, it's science.
To nauka, Kyle.
No, no, you guys.
Nic z tego.
No. E L, get out of my car.
Jel, wysiadaj.
<laughs> Kyle, in the car, come on.
Kyle, do wozu.
We're okay.
W porządku.
You know I need to hit sixty, right?
Wiesz, że masz jechać sześćdziesiątką?
I'm trying.
Próbuj, ale to złom.
Thank you!
Dzięki. A nie mówiłem?
What did I tell you?
Oh my God.
O mój Boże.
Oh my God. My father's gonna kill me when he finds out about this.
Ojciec mnie zabije, kiedy się o tym dowie.
I only said we make it across.
Mówiłem tylko, że przeskoczymy.
Is- I, I never said anything about the wheel staying on.
Nie powiedziałem, że nie odpadną koła.
What the hell are we gonna do now?
I co teraz zrobimy? Już po mnie.
I'm totally screwed. I, I don't have time to be walking through the woods right now.
Nie mam teraz czasu na spacery po lesie.
Josh, Josh, look. We're gonna call a tow truck.
Wezwiemy pomoc drogową i naprawią na mosie.
We'll have the axles fixed. We'll probably lose half a day at the most.
Stracimy najwyżej pół dnia.
It'll be fine.
To tylko koła.
It's just the wheels.